Halo, halo, czy ktoś mnie słyszy? Pani Asia z tej strony. Dzień dobry. Zapraszam Cię na kolejne spotkanie ze mną. Temat dzisiejszej lekcji to S jak Sara i sarna. Poznasz na niej drukowane litery S, wielką i małą. Dzisiejsza lekcja to tylko wstęp do nauki liter S. Więcej ćwiczeń znajdziesz w książeczce Chcę czytać litery, część pierwsza. Tego zwierzątka nie muszę Ci przedstawiać. Jest to dokładnie tak, sarna. To jest mama sarna. Spójrz na jej sierść. Czy wiesz, jak się nazywa sierść sarny? Podpowiem Ci troszeczkę. Ta nazwa to nazwa ubrania, które noszą tylko dziewczynki i dorosłe panie. Może być ślubna lub wieczorowa. Sierść sarny to suknia. Suknię nosi zarówno mama, jak i tata sarna. Tutaj widzisz tatę sarnę. Jego charakterystyczną cechą jest poroże, które nazywa się parostki. Parostki możemy zobaczyć u saren tylko od wczesnej wiosny do późnej jesieni. Przed zimą tata sarna zrzuca swoje poroże, które odrasta mu wiosną. A tu mała sarenka. Jej charakterystyczną cechą są białe plamki na sukni. Ten obrazek przedstawia całą sarnią rodzinę. U psiej rodziny jest tak. Tata pies to pies, mama to suczka, a dziecko to szczenię. U saren jest zupełnie inaczej. Tata sarna to kozioł, mama sarna to koza, a mała sarenka to koźlątko. Widzisz tę białą plamę na pośladkach sarny? Ona też ma swoją nazwę. Podpowiem ci. Nazwa tej plamy to nazwa przedmiotu, w którym się przeglądamy.
Ta plama nazywa się lustro. Śmiesznie, prawda? Sarna nosi suknię, ale nie może się przejrzeć we własnym lustrze. Ta plama ma też drugą nazwę – talerz. Tak więc jeśli ktoś zapyta cię, jak nazywa się ta biała plama na pośladkach sarny, to co odpowiesz? Prawidłowa odpowiedź to lustro albo talerz. Suknia saren latem ma kolor czerwono-brązowy. Zauważ, że kozioł na tym zdjęciu ma poroże. Natomiast zimą sarny zmieniają suknię na kolor szaro-brązowy. No i kozioł nie ma już tu poroża. Tutaj widzisz dokładnie różnicę w kolorze sukni saren latem i zimą. Sarny żywią się trawą, młodymi pędami drzew i krzewów, liśćmi i ziołami. Z tego, co widać na zdjęciu, to pewnie też niedojrzałymi żołędziami. Bohaterką naszej dzisiejszej lekcji jest sarna, bo jej nazwa rozpoczyna się głoską. Słowo sarna rozpoczyna się głoską s. Czy głoska s jest samogłoską czy spółgłoską? S. Głoska s jest spółgłoską i oznaczamy ją kolorem niebieskim. A teraz proszę ułóż schemat i model słowa sarna oraz podziel to słowo na sylaby. O właśnie tak. Tak wygląda mała drukowana litera S. Do Twojego schematu słowa sarna zamiast białych cegiełek wstaw cegiełki z literkami, które znasz. S, A, R, N, A. Ta dziewczynka ma na imię Sara. A tak wygląda wielka drukowana litera S. Ułóż proszę schemat słowa Sara, a następnie białe cegiełki zastąp cegiełkami z literkami, które już znasz.
S, A, R, A. Ślicznie. Literki S i napisane obok siebie zawsze czytamy si. Powtórz za mną. Si. Przeczytaj sylaby. Przeczytaj wyrazy. A to zestaw obrazków, których nazwy przed chwilą zostały przez Ciebie przeczytane. Połóż te obrazki przed sobą i ułóż ich nazwy samodzielnie. Sprawdź, czy Twoje wyrazy wyglądają tak samo. Dzisiejsze zadanie nie należało do łatwych. Szczególnie te dwa wyrazy mogły Ci sprawić trudność. Jeśli udało Ci się wykonać to zadanie poprawnie, to super. Należy Ci się ogromna pochwała. Jeśli nie, nie martw się. Jeśli poćwiczysz, na pewno nauczysz się układać te wyrazy. Na koniec dzisiejszej lekcji przeczytaj te zdania. I pamiętaj o wykonaniu ćwiczeń na stronach 41, 42, 43 i 44. A na dzisiaj to już wszystko. Do usłyszenia za tydzień.